Razem dla Mazowsza.
Czy jest pan za wprowadzeniem kar za palenie węglem?
Na pewno, bo to szkodzi najbardziej. Zresztą widać to po tym, co się dzieje na wsiach, zwłaszcza właśnie wokół Warszawy, gdzie gdy zbliża się sezon grzewczy, to właściwie wisi ogromna chmura dymu ze spalonego węgla.
Czy jest pan za wprowadzeniem kar za palenie zarówno węglem, jak i drewnem?
Palenie węglem, jak i drewnem, jeśli chodzi o ilość spalin, jakie one będą, to zależy, jak się to drewno i ten węgiel układa. Jeśli to robi się w dobry sposób, to tego dymu jest dużo mniej. To jest może bardziej też kwestia szkolenia. Po prostu nie wprowadzać całościowego ograniczenia, tylko jakieś częściowe, jeśli problem smogu się powiększa.
Co pani wie o treści dotychczasowej uchwały antysmogowej?
Będzie nią objętych chyba trzynaście województw. Będą oczywiście te piece, które mają ponad dziesięć lat, które są tych klas chyba od jeden do cztery, będą wycofywane, tylko no co w zamian, że tak powiem, bo nie każdy ma pieniądze i nie każdego stać na piec taki, który by nie wytwarzał tej emisji, więc no ważne jest tutaj dofinansowanie państwa dla tych rodzin biednych. Wiem chyba, że piece klasy piątej będą dopuszczone, chociaż do końca chyba nie wiadomo. Przez kolejne lata będzie to właśnie wdrażane, żeby tą ustawę antysmogową wprowadzić.
Drodzy Państwo, dziś naszym gościem jest pan Marcin Podgórski, dyrektor Departamentu Gospodarki Odpadami, Emisji i Pozwoleń Zintegrowanych w Urzędzie Marszałkowskim Województwa Mazowieckiego w Warszawie. Witam serdecznie, panie dyrektorze. Dzień dobry.
Dzień dobry, witam wszystkich słuchaczy.
Przypomnijmy naszym radiosłuchaczom, w którym roku Sejmik Województwa Mazowieckiego wprowadził uchwałę antysmogową.
Uchwała antysmogowa została uchwalona w dwa tysiące siedemnastym roku, czyli no dwudziestego czwartego października odbyło się posiedzenie sejmiku, na którym przegłosowano zapisy uchwały antysmogowej. Natomiast pierwszy przepis tej uchwały wszedł zaraz w momencie, kiedy ta uchwała w całości weszła w życie, czyli jedenastego listopada, taka znamienna data, jedenastego listopada dwa tysiące siedemnastego roku i od tamtego czasu nie można instalować urządzeń grzewczych, czyli piecy, kominków i tego typu urządzeń, które nie spełniają norm ekoprojektu, czyli takich bardzo wysoko wyśrubowanych standardów emisyjnych.
Mhm. Czyli to jest główna treść tej uchwały, tak?
Jedna z, dlatego że w tej uchwale również to, co już obowiązuje, to jest zakaz stosowania kiepskiej jakości paliw.
Mhm.
Mówimy tutaj o mułach, flotokoncentratach węglowych, mówimy o węglu brunatnym, węglu kamiennym, takim tym sypkim, no i biomasie, której wilgotność przekracza dwadzieścia procent, czyli mokre drewno też nie można nim palić w piecu. Taki przepis wszedł w życie w dwa tysiące osiemnastym roku, pierwszego lipca.
Czyli to są najpoważniejsze ograniczenia?
W tej obecnie obowiązującej uchwale, w te przepisy, które już obowiązują, tak, natomiast musimy pamiętać o tym, że kolejne przepisy z tej uchwały będą wchodzić w życie. Następny z nich wejdzie w życie z końcem dwa tysiące dwudziestego drugiego roku, czyli zakaz użytkowania kopciuchów.
Kto uznał, że zapisy w tej uchwale są mało efektywne?
Nie można rozsądzić też odpowiedzieć na pytanie, kto uznał, dlatego że o tym nam po- powiedziały badania i analizy. I tutaj przyglądaliśmy się rocznym ocenom jakości powietrza, które pokazały, że w dalszym ciągu no, jest słaba jakość powietrza.
Mhm. Że to wszystko za mało.
Że to jest za mało i przeanalizowaliśmy też aspekt liczby osób narażonych na zanieczyszczenia powietrza. I to nam wskazało, że w miejscach, gdzie jest duże zagęszczenie ludności, czyli na przykład Warszawa, należałoby podjąć bardziej ambitne działania. Stąd też propozycja zmiany w uchwale antysmogowej w taki sposób, żeby w Warszawie zakazać palenia węglem już od dwa tysiące dwudziestego czwartego roku.
To teraz szczegóły. Kto jest zobowiązany do wydania opinii na temat uchwały i jej zmian? Ile wynosi taki czas oczekiwania? Chodzi mi tutaj oczywiście o uchwałę antysmogową. Ile możemy czekać na opinię?
Proces konsultacji trwa od pierwszego lipca do szesnastego sierpnia. Natomiast tutaj faktycznie w opiniowaniu są również i gminy. Mówimy o opiniowaniu trzydziestodniowym i mówimy o konsultowaniu. Tutaj ustawa zakłada dwadzieścia jeden dni, natomiast nasz proces konsultacji jest dłuższy niż ten ustawowy.
Mhm.
Postanowiliśmy go wydłużyć tak, żeby dać mieszkańcom więcej czasu.
No tak, rzeczywiście przypomnijmy, trwały konsultacje z Mazowiecką Radą Działalności Pożytku Publicznego, prawda?
To jest jeden z organów tak opiniujących, natomiast no tutaj liczą się dla nas bardzo opinie i uwagi społeczeństwa, czyli każdy z nas może wnieść uwagi do projektu uchwały antysmogowej.
Mhm. I te uwagi już napłynęły. Niektóre z nich czego dotyczyły?
Tak.
To są obawy mieszkańców, czy więcej pan dyrektor widzi radości w nich? Nie mogą się doczekać, że te zmiany zostaną wprowadzone.
Mamy uwagi, które się polaryzują, czyli mamy wiele uwag, które wskazują nam, czemu bardziej nie wyostrzymy tych przepisów, czemu nie skrócimy czasu na odejście od węgla, od paliw stałych. Ale mamy też uwagi, które są wyrazem obaw, czyli takie wskazujące, że jednak nie powinniśmy zakazywać palenia chociażby biomasą. Pojawia się wiele argumentów, no będziemy, czy też ważymy wszystkie z nich, nie zamykamy się absolutnie, szczególnie jeżeli te uwagi są poparte też argumentami, empiryką i tam, gdzie mamy dostępne badania, my to wszystko oczywiście sprawdzamy.
Mhm.
No i będziemy dobierać najlepsze możliwe rozwiązania, które w sposób najbardziej efektywny i najszybszy pozwolą nam się zmierzyć z problemem, jakim jest zła jakość powietrza. Część mieszkańców, bo ja nie mówię o wszystkich, zresztą za chwilę nawiążę do badań, które zrobiliśmy, jeżeli chodzi o badanie opinii publicznej.
Mhm.
Natomiast faktycznie część uwag dotyczy obaw związanych z odejściem od biomasy w ogóle, jako tego paliwa do produkcji energii cieplnej w domach. Natomiast, co ciekawe, zrobiliśmy badania opinii publicznej i z tych badań wyszło, że blisko, no tak od sześćdziesięciu pięciu do sześćdziesięciu dziewięciu procent mieszkańców tego N U C U drugiego warszawsko-stołecznego, bo ta nowelizacja uchwały antysmogowej będzie dotykała Warszawy i dziewięciu otaczających powiatów, nie całego Mazowsza.
Mhm, mhm.
Więc z badań wynika, że blisko sześćdziesiąt dziewięć procent mieszkańców jest za wprowadzeniem takich ograniczeń. Więc to pokazuje, że dla mieszkańców Mazowsza, tego N U C U drugiego warszawsko-stołecznego, bardzo ważny jest aspekt jakości powietrza i widzą, że jest konieczność podejmowania działań, niestety również na takim poziomie prawnym, tak, czyli wprowadzania pewnego rodzaju ograniczeń, żeby przyspieszyć proces wymiany urządzeń grzewczych albo w ogóle sposobu ogrzewania na ekologiczny.
No słyszeliśmy, mieszkańcy Warszawy albo podwarszawskich miejscowości, jedni są za tym, żeby nawet wprowadzić kary za palenie węglem, prawda? Inni mówią spokojnie, to przecież nasi sąsiedzi.
Dokładnie. Dokładnie. Więc widzimy, jak to się polaryzuje i no, chcemy najlepsze rozwiązanie znaleźć, tak? Takie, które nie będzie wynikiem tylko i wyłącznie opinii, bo każdy z nas różnie postrzega różne zjawiska, bo każdy z nas ma inne doświadczenie, inną wiedzę.
Mhm.
Natomiast chcemy opierać się na badaniach, chcemy opierać się na pewnych wynikach pomiarowych. W związku z tym analizujemy wszelkie uwagi i sprawdzamy to z tym, co na to mówi, że tak powiem, empiryka.
Mhm. To przypomnijmy, panie dyrektorze, gdzie możemy znaleźć wersję elektroniczną i papierową projektu uchwały.
Projekt uchwały można znaleźć na naszej stronie internetowej. To jest takie chyba najlepsze i najbardziej powszechne źródło informacji. Ta strona internetowa to, przypomnę, w w w kropka mazovia przez v pisane kropka p l, ale poprzez tą stronę możemy dotrzeć też do strony w w w kropka powietrze kropka mazovia kropka p l i tam te dokumenty, sama treść uchwały antysmogowej i jej zmian, ale też i uzasadnienie. Bardzo ważne i bardzo zachęcam, pomimo tego, że to jest no, szersza lektura, uzasadnienie ma kilkanaście stron.
Ale możemy w P D F-ie odczytać, tak?
O, oczywiście, że tak.
W telefonie dzisiaj, tak. Mhm.
Oczywiście, że tak. A w tym uzasadnieniu są wszystkie argumenty za wprowadzeniem takich rozwiązań, chociaż nie zamykamy się, tak? Więc analizujemy te uwagi, które spłynęły w toku konsultacji.
Czyli trzeba być konkretnym, ale delikatnym, tak?
Trzeba być,
Wrażliwym na uwagi mieszkańców.
ale my jesteśmy absolutnie i tutaj pojawiają się czasami naprawdę uwagi, nad którymi poświęcamy dużo czasu, analizując za i przeciw, ale też i te jakby Uzasadnienia do tych uwag, tak, bo one nam pokazują autentyczność i, i, i że tak powiem, skuteczność wprowadzania ewentualnie pewnych zmian w procesie konsultacji.
Mhm. Dziś naszym ekspertem był pan Marcin Podgórski, dyrektor Departamentu Gospodarki Odpadami, Emisji i Pozwoleń Zintegrowanych w Urzędzie Marszałkowskim Województwa Mazowieckiego. Bardzo dziękuję, panie dyrektorze.
Dziękuję również.
Zadanie dofinansowane ze środków z budżetu województwa mazowieckiego.